Witam bardzo ciepło i przemile w kolejnym odcinku, ale jak widać zaczynam od początku. Jednak się zdecydowałem zacząć od początku, pomimo obszczółka straty troszeczkę tego wszystkiego. Wioskę widzę, super. I świerki, świerki, to jest coś ważnego, co trzeba zdobyć też. Dobrze, że tutaj świerki są na tym świecie. To sobie polecę zebrać jednego. No, niestety zaczynam od początku, ponieważ... O, ul tutaj jest. No, przeniosłem się na najnowszy snapshot 21W43A, proszę bardzo. I dlatego tak postanowiłem jednak zrobić. Może to. O! Ale super szczęście. Pierwsze drzewko i... Znaczy pierwszy liść. Zniszczyłem i od razu sadzonka. Niestety trzeba zacząć od początku. Ten cały świat. Trochę szkoda, że już tam zdobyłem tą zbroję diamentową. No ale cóż. Bo wątpię, że będzie jakoś się polepszy. Trochę znam ten świat z racji tego, że polatałem na Creative'ie, bo no szukałem fajnego seeda po prostu. Chciałem znaleźć, żeby były góry. I za tą wioską są właśnie góry tam jakieś. Tam dalej kilka takich szczytów jest nawet sporo, myślę, bym powiedział. Nawet ładnych też bym tak rzekł. Więc trzeba zacząć od wykopania kamienia na początku. Wykopane, teraz narzędzia można robić. Nie, miecz nie. Siekiera, najważniejsza siekiera jest... Dlaczego to do craftingu leci? Ale w sumie dobrze, że takiego coś zrobili, że leci do craftingu z shiftem, więc czasami szybciej można coś skraftować, jak potrzeba, na przykład takie bloki. Ale można też dobrze z tego. Jeszcze sadzonek się by kilka przydało. Ja myślę, o! <laughs> Dwa liści, znaczy dwa bloki liści zniszczyłem i dwie sadzonki. To się nazywa szczęście. Tak, dobrze patrzę? Statystyki, aż jestem ciekawy. To. Nie, 4 zniszczyłem jednak.
Ale to też to bardzo dobry wynik. 50% w tych liściach były sadzonki. O, mam 4 już nawet. Myślałem, że mam 3. Nie, no nie będę narzekał, ale przydałoby się więcej. Nie powiem, że nie. Naprawdę? Co jest? Kolejna sadzonka. Oj, kolejna. No, dwa duże drzewa przynajmniej. Tak. Tak. O, jeszcze jedno. Nie, już wszystkie są. Może i tak jeszcze jedną. Jak mi tak oferuje dużo. No. Daj sadzonkę ostatnią. Dobra, mam. 9. A wezmę te patyki. I lecimy do wioski oczywiście. Już jestem prawie przy wiosce. Super, krówki są tutaj blisko. Bardzo mnie to cieszy. I wpadłem. Niestety. Często mówię niestety. Teraz jeszcze trzcinę, co tutaj jest. Widziałem kilka, ale jednak więcej niż będę miał. Niż mam teraz. Niż miałem wtedy. Oczywiście też belki siana. Trzeba pozbierać i jakąś zagrodę dla krów zrobić. Jakoś szybciej podgonić to, co straciłem. Czy ja wiem, czy straciłem, mogę cały czas wrócić. Mam ten świat gdzieś tam w jakimś innym folderze, ale jednak jest. Teraz czas sobie nawet zabić golema dla żelaza. Czego nie chcesz podejść bliżej? Jeszcze bym spadł przez przypadek jakoś. Dwie skrzyneczki zebrałem sobie też u kartograferów. Chlebek tam był, więc sobie zjem. Mapy i kompas. No i tam 4 kartki. Biednie, ale... O, tutaj może być zbrojka. Od razu to zabieram, bo... Interesujące, bardzo ciekawe, ale nie chcę tego. Bo nie chcę tych, żeby było dużo tych, co sprzedają. Tak właściwie nie wiem, co oni tam, zbrojkę skórzaną, kolorową i mi się to za bardzo nie podoba. Bo słabe to jest, więc nie chcę. Szkoda takich. O, ładne, duże drzewo, naprawdę ładne. Chyba to będą wszystkie już belki siana. Tak mi się wydaje. 63. A mogłaby być jeszcze jedna gdzieś. W tamtą stronę są te góry. Tam niedaleko, nie będę szedł. U, więcej krówek.
Szczerze to... A zabiję te krówki, bo nie chcę ich. Nie będę stąd sprowadzał. Za daleko bym powiedział. A jedzenie jednak się przyda. Jak i skóra. W przyszłości, więc... No niestety trzeba. Chodźcie, krówki. Co strasznie biednie tutaj dają. Szkoda. Hop. Tylko 5 skór. O, tam jest ul chyba. O, dynie też się przydadzą bardzo. Więc dużo trzeba zrobić w tym odcinku. Interesujące zjawisko. Taka dynia sobie urosła w dołku. Nie no, super. Pierwsza noc też już minęła. Przespałem się oczywiście. Teraz dynie, bo na pewno się przydadzą. I teraz przydałby się też... Nie no, co ja tam będę wszystkie przerabiał. Jedno wystarczy, aby sobie zgarnąć te krówki. Może od tamtych zacznę. Mam tu małe statko krówek. I myślę, że tutaj je dam do tej większej. Chodźcie, krówki. To zatkam. O, nie mieszczą się. No chodźcie. Jakoś. Jedną trzeba wypchnąć, no. Może jedną uderzę. No dobra, sobie pobiegnie. O. O, inteligentnie zrobiła, brawo. Jedna krówka. Teraz chodź jeszcze ty. Oczywiście statko się teraz powiększa. No chodźcie, krówki. Więcej teraz będzie was. No coś wejść nie mogą, chodź. No wchódź. No nie wyłaźcie, dlaczego wy macie takie problemy ze sobą? O, brawo. Wejdzie sobie tędy. Świetnie. Teraz można je rozmnożyć, żeby było ich więcej. No sobie wejdą. I super. Więcej teraz ich hodowla będzie. Skóra, mięsko też, póki nie będę miał złotych marchewek. I tak dalej. Może zaraz powiększę to. Ich zagrodę. Leciutko powiększymy już zagrodę krówką i tak się zastanawiam. I myślę, że tutaj będzie mój pierwszy domek. Tymczasowy, więc myślę, że mogę sobie zabrać to miejsce dla mnie. Łóżko jeszcze się przyda.
To skrzyneczki tutaj, o. Może jeszcze jedną skrzyneczkę. I te itemki powrzucać tutaj. To, co niepotrzebne. Chlebek akurat się przyda. Chlebek i to trzeba i to potrzebne mi, abym mógł sobie piecyk zrobić. Tutaj niech będzie pierwszy piecyk. Niech się przepala. To odłożę tutaj. I tak, zasadziłem już drzewa. Myślę, że zajmę się jakąś farmą niewielką. Pierwszą też niech rośnie wszystko. O, drzewo już wyrosło, świetnie. Tutaj będę sadził. O, delfin, super. Pierwsze trzciny niech rosną sobie tutaj. A kolejną sprawą będą farmy. Gdzie ja bym chciał jakąś umieścić? Nie ma za bardzo miejsca w tej wiosce. Tak byle jak wszystko porozrzucane. Może tutaj niech sobie rośnie obok tego. Łopata by mi się przydała. No i tutaj sobie zacznę robić raz, dwa, trzy, cztery. Świetnie. Więc będzie tutaj i potem marchewki jakieś i ziemniaki też tu będą. Dobrze, zrobiłem kolejną. To od razu będzie. I tak, czy te wieśniaki mają marchewki? Oto jest pytanie. Albo ziemniaki. Obojętnie. Fajnie jakby miały to i to. Ale szczerze śmiem wątpić. No właśnie. O, mają jednak, jest. Ziemniaki. O, i tu marchewka. To jeszcze świetniej, świetnie. Tutaj też. Buraki w sumie. To coś niepotrzebnego, więc przepraszam, ale ja to wezmę. Może nie wyrzucę, bo może mi się kiedyś przydać i będę potrzebował, a nie będę miał. Przyda mi się również kolejna motyka, więc też wezmę, zrobię sobie kolejną. To wrzucę i zrobię kolejne pola uprawne, żeby od razu tam oddzielnie wszystko rosło, nie tak Jak ostatnio. Raz, dwa, trzy, cztery. Cyk. Tak średnio mi się upodoba to, że tutaj jest tyle piasku. Bo tutaj o, od tej plaży, tutaj jeszcze, tutaj. Tak okropnie troszeczkę to wygląda. Dużo pracy mnie czeka przy tej wiosce, żeby doprowadzić ją jakoś do porządku. Raz, dwa, trzy, cztery, tutaj. Dobrze policzyłem? Cztery, tutaj jest dobrze. I teraz znowu tutaj raz, dwa, trzy, cztery, cyk. I niech rośnie sobie powoli wszystko. I kolejną rzeczą, myślę, że trzeba by było chyba ściąć pierwsze drzewo. To duże. Szkoda, że nie mam żelaza. Więc może najpierw do jakiejś pseudo-kopalni czy coś po żelazo by się przydało iść. A zobaczę, może coś się uda znaleźć. Noc się robi. Łóżko przydałoby się też załatwić. Może nie będę kradł wieśniakom, tylko jakieś owce, ale owiec żadnych nie widzę. Jest jedna, ale może się przydać, to nie. To lepiej poczekam na noc. Prześpię się u wieśniaków i żelazo znajdę. I obetnę te owce. I będę miał łóżko. Jest dzień, jak i również jakieś jaskiniowe coś. Żelazo też widziałem, ale może tutaj jest bardziej na powierzchni. Węgiel też się przyda bardzo. Jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, to wie, że mógł się przydać miedź. W sumie na razie nie potrzebuję miedzi, ale mogę wykopać. Tak, o sobie. Tam już miałem bloczki utlenione. No ale cóż, musiałem zacząć od początku, żeby jakoś to było więcej miedzi. Tu i tam pochodziłem troszeczkę i udało się zebrać trochę tej miedzi, jak i troszeczkę też węgla. O, na szczęście jest więcej niż dwa. Trzy tylko. No. Chciałem troszeczkę więcej, ale widocznie muszę zejść głębiej. Choć tak średnio mi się chce schodzić jeszcze. Zginąć raczej nie powinienem ginąć, ale nie chce mi się kopać za bardzo tego wszystkiego. Sporo tej miedzi wypada, naprawdę. O, tu jest więcej żelaza, okej.
Więc sobie wykopię, oby nie jedno. O, więcej. Nawet złoto tutaj jest, super. Ale na razie nie mogę go wykopać. Ciekawie to wygląda, takie jeziorko lawy i spływa z niego lawa. Więc dobrze. Tutaj już jestem dosyć nisko. -2, serio? To ja sobie o tako. O, pięknie. Może mi się to przyda. W co na razie wątpię. Jest tu coś wartego mojej uwagi? No, złoto. O, jest żelazo, więcej żelaza. Ale kilof mi się już kończy, więc będę musiał wychodzić już. Tutaj jest jeszcze troszeczkę. I tutaj. 13. Chyba starczy. Ile mam jeszcze kilofa? 7. Użyć tutaj żelazo jeszcze. Trochę złota tam jest. Ale wykopię to żelazo i wracam. Jestem już z powrotem, więc mogę wrzucić sobie węgiel do piecyka. Jednak nie, tylko tak zrobić. I powrzucać to, co na razie nie potrzebuję, do skrzyneczki. I tak, myślę, że niech żelazo mi się przepala, a ja zacznę niszczyć drzewo. Może to, co będzie miało więcej sadzonek, myślę, bo więcej liści ma. To niszczę. Właśnie nastaje kolejny dzień, już trzeci chyba? Nie, czwarty jednak. Drzewo ścięte. I teraz żelazo. I krówki trzeba oczywiście rozmnożyć, żeby było ich więcej. Żelazo jeszcze nie. Ale na początkowe potrzeby myślę, że wystarczy. No, troszeczkę levela też wskoczy. Na enchantowanie w przyszłości, jeśli nie zginę i nie stracę, to będzie. Dobra, chyba wszystkie już. Teraz sobie wyjdę i chciałem łóżko zrobić, nożyce, ale tak. Na pewno zrobię siekierę, albo na razie narzędzia sobie daruję. To na patyki. Z tego i z tego. I zrobię sobie to. I również potrzebuję dwóch graveli. To patyki robię. Cobblestone, bo jeszcze szkoda mi na żelazną łopatę.
I gravel, gravel trzeba znaleźć. Mam już dwa gravele. Znaczy flinty. Znowu się myliłem. 18 tych, żelaza, super. I teraz tak, to. I teraz trzeba polecieć do jakiegoś wieśniaka. Nowe drzewa zasadziłem. Niech sobie rosną. To tutaj to też trzcina też rośnie, więc dobrze. Jest. Może na razie niewiele, ale jednak coś to jest, więc niech sobie dalej rośnie. Wiaderko wody. O, marchewki pierwsze wyrosły. Super. Też kolejny plusik. O, zasadzone i teraz tak. Jakiś wieśniak, który chciałby handlować, a nie ma pracy. Mało jakoś ich jest. Dobra, ty się nie przydasz, więc tak niemiły jestem dla niego, bo powiedziałem mu, że się nie przyda. Wybacz, wieśniaku. Poszedł tam sobie. Czyli muszę zrobić kilof. Kilof był mi potrzebny po to, abym mógł to zniszczyć. I niech tutaj o. Miej patyki, masz patyki, super. Bardzo świetnie. Bardzo świetnie, fajnie to powiedziałem. I teraz handlowanko. 16 tych. Teraz kogoś, kto narzędzia by chciał sprzedawać. I pytanie, czy jest na pewno tutaj jakiś wieśniak jeszcze? Bo jakoś bidnie z nimi. Naprawdę. Słabiutko. Tutaj więcej rośnie. Ten wieśniak. Ale tutaj żadnego nie ma. No naprawdę, gdzie są wieśniaki? Może w tym domku jakiś jeszcze jest. Ale szczerze powątpiewam. Co to za domek? A, ten. No właśnie, nikogo nie ma. Czyli mam tylko 3 wieśniaki. Źle. Bardzo źle. Bardzo niedobrze bym powiedział. Gdzieś zaginęły. Tylko gdzie? Może były tylko 3. Nie wiem, poczekam na ten czas, kiedy one się spotykają przy studni. Zahandluję sobie jeszcze z tym. O, masz ten. Ziemniaki. No tak średnio bym powiedział. Może tamten.
Wolałbym, żeby miał marchewki w razie co. Ale, o, super. Masz marchewki? Masz, ale nie masz chleba. Dobra już. Niech będzie tamten. Kolejne drzewa rosną, super. I teraz tak. Oho, ho. Wpadłem do jakiegoś, nie wiem co to, jak to nazwać. Dobra. Większą połowę chleba dam im. Masz, bierz chleb. I może jakiś mały wieśniak powstanie. Dobrze by było. A ja idę drzewo ścinać. Kolejny raz sprzedawanie patyków i emeraldy. Troszeczkę więcej ich teraz mam. I teraz lecę do tego, co narzędzia sprzedaję. To będę bliżej jakichś lepszych. Już tutaj sobie o, zrobiłem go, żeby mi sprzedawał. Niestety to tylko kamienne. Aż szkoda moich ciężko zarobionych emeraldów. Uch, bardzo ciężko. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. I teraz jeszcze na ten. Ale nie, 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 nie ma takiej opcji, nie. Za mało. Ale nie, to jest straszne, że tak mało tych wieśniaków. Nawet nowy się nie pojawił. Gdzie są owce, które tutaj były? Wszystko ginie. Nie wiem, co one robią te wieśniaki, że ich nie ma. Może było kilku delikwentów. Niestety było. Co sobie z dachu skakali. Sobie wchodzili i jakoś spadali. No właśnie, i po pół serduszka. Aż w końcu nic z nich nie zostało. No nie chcę tego marnować. No ten, za dużo by było. Nie mam co, naprawdę nie mam co. Ładne świerki. Teraz trzeba tutaj pozbierać. O, i będzie kolejne drzewo jakieś. 6 dalej, 3, 4, 5, 6. Tutaj, o. Równiutko tym razem. Wszystko pięknie musi być. Co jeszcze mógłbym zrobić? No nie wiem, no. Łóżko, o. To będzie ostatni cel, jaki chciałbym osiągnąć. Nawet kilka. Najlepiej to wieśniaki będą miały miejsce, gdzie spać.
I może jakieś małe wieśniaki się pojawią, tylko problem z owcami oczywiście. Były, ale się zmyły. No jak żeby inaczej. O, są. Dobrze, więc owce, dajcie dużo. Nie zdążyłem niestety. Z tą, nawet jakbym próbował, to bym raczej nie zdążył. Tylko jedno. Średnio tak. O, creeper. Co on tutaj robi? Nieładnie, że chciał mnie napaść. Kot aż tutaj, z wioski? Ale uciekł. Nie ma. O, kogo tu my mamy? To sprzedajesz. Czy to mi się przyda? To nie przyda mi się w sumie. To jest ciekawe, ale nie na razie. A gdzie zgubił jeszcze jedną lamę? Bo potrzebuję tego. O tego. Przyda mi się. Nigdzie tutaj nie widzę lamy. O, dobra, jest tutaj. Czemu jest tutaj aż tyle kotów? Ach, tu był blok. Ale kolejny kot. Co on tutaj robi? Tam też jest kolejny. Podejrzane. Nie powiem, że nie. Dziwne. Parkour. Mam trochę tej wełny, więcej, więc mogę już zrobić 4 łóżka. I teraz gdzieś je postawić w wiosce. Jedno dla mnie oczywiście. A co tam? Pomieszczą się. I jeszcze jedno. Niemiły jestem, ale niech jeden śpi sobie gdzieś na dworze. Nie będzie im to przeszkadzało zresztą. O, już kolejne drzewko. Przydałby mi się niebieski kwiatek, bo ja lubię niebieski kolor, nawet trochę. Niebieskie łóżko i... Więc sobie zrobię. Mogę połączyć te dwa i wyjdzie fioletowy. Ale czy ja chcę fioletowy? Zielony by się przydał, to bym miał cyjanowe, ale... Co ja nie mogę tak od razu mieć cyjanowego. Cyjanowy jest moim ulubionym kolorem w tej grze, więc będę musiał niestety poczekać na znalezienie pustyni. Trzcina. Który to dzień będzie? Zaraz szósty.
I chyba będzie to już koniec odcinka pierwszego. Tak właściwie trzeciego, ale teoretycznie pierwszego. Po co ja to niosę? Zasadzić trzeba. Niech rośnie więcej, się rozrasta. I rośnijcie. Więc ja dziękuję za oglądanie, myślę już. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Więc pa pa. Do następnego. Ja tu jeszcze idę krówki. Ale z wami się już żegnam, więc pa pa. Do następnego. Powtarzam się po raz kolejny. Pa pa.